Dzień dobry.
Ta, dzień dobry.
Ja tak grzecznie chciałam się zapytać,
Ta.
jak tam z naszą płytą, nagraniem, czy coś koło tego się dzieje już?
Płytą? A przecież płytę chóru już wydaliśmy.
No chóru, kochana, chóru, ale my jesteśmy zespół Jesienny Kwiat.
Ta.
Przygotowujemy się już do piosenek biesiadnych. Pałuckie już mamy piosenki wybrane.
I co? I co? I ładnie śpiewacie?
Oj, kochana, jak my śpiewamy, to każdy nas by chciał słuchać. Pani kochana, mamy próbę w tej chwili. Ja się trochę na tą próbę spóźnię, ale bardzo panią proszę,
Ta?
niech pani przyjdzie posłuchać, bo dzisiaj mamy generalną próbę
Ta?
piosenek pałuckich.
Uff, no dobra.
Będzie pani zaskoczona naszym śpiewem.
No dobra, idziemy.
Idziemy. Dobrze mówiłam? Bardzo dobrze. Cześć. Chodź pani, posłuchaj pani, chodź pani prędziutko, jak śpiewamy. Chodź. Proszę, proszę. O.